Mogą się dziać niewiarygodne rzeczy.
Szaleństwem jest w takim roku jak ten, tak dużą ilością zmian, tak z dużą ilością energii, która tutaj schodzi, nie wykorzystać tego potencjału i nie załapać się na tą falę wznoszącą.
To będzie ważny czas.
Więc kilka miesięcy zajęło im znalezienie nas. Cały przychód, wszystkie środki, które uzyskamy z tego wyzwania, przekazujemy na cele charytatywne, więc
I wydarzy się bardzo, bardzo dużo dobrego. I dla...
jak dzięki waszej pomocy zmieniło się życie tych osób. Dobry wieczór, kochani.
Cześć!
Być może część z was jest już zapisana na pięciodniowe wyzwanie Nowy Start, które zaczyna się w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej.
Dajcie znać, kto jest na pokładzie. Napisz ja w komentarzu, jeśli jesteś na pokładzie wyzwania Nowy Start.
Dokładnie.
Nazwaliśmy to, to wydarzenie Nowy Start. Dlaczego? Bo będziemy tam tworzyć energię, którą jesteśmy w stanie wprawić w ruch wszystko, co się zadzieje w tym roku. I być może dla niektórych to brzmi niewyobrażalnie, nie do ogarnięcia przez umysł, ale dokładnie to się wydarzyło w zeszłym roku, kiedy zrobiliśmy wyzwanie w zeszłym roku, nazywało się pięć sekretów mistrzów manifestacji. Działy się takie rzeczy, że buty z nóg spadały same. Więc zmieniały nam się przekonania, mieliśmy dużo energii, motywacji, wszystko zaczęło działać na naszą korzyść. Niektórzy pisali, że rzucili palenie, komuś relacje się poprawiły, ktoś wyzdrowiał i tak dalej, i tak dalej. W niesamowitej energii świadomych osób, które pracują w tym samym celu, które mają, przychodzą z konkretną intencją i stosują właściwe narzędzia, o których tam będziemy mówić, mogą się dziać niewiarygodne rzeczy. I w tym roku powtórzymy to, zrobimy kolejne wyzwanie, nowy start, żeby na nowo zacząć swoje życie.
Ja myślę, że powtórzymy to mało powiedziane, ponieważ, tak jak Magda wspomniała, wyzwanie było wyjątkowe i wspaniałe, ale w tym roku chcemy zrobić coś dużo, dużo lepszego, dużo większego. Mam nadzieję, że też włączycie się aktywnie w akcję promowania tego wyzwania, ponieważ to wyzwanie jest też zarówno po części akcją charytatywną, gdzie wszystkie, cały, cały przychód, wszystkie środki, które uzyskamy z tego wyzwania, przekazujemy na cele charytatywne, więc to jest,
Cel wybierzemy wspólnie w grupie, razem z uczestnikami.
więc to jest wielka akcja, ale skupmy się teraz na samym wyzwaniu, bo to jest, tak jak wspomniałem, to co zrobiliśmy w grupie sześćset osób, w tym roku myślę, że ta liczba osób będzie na pewno grubo powyżej tysiąca. Wiecie, jak silna i potężna jest energia grupy, jak wiele można załatwić sobie dzięki temu, jak bardzo można sobie pomóc, będąc w takiej energii, jak dużo łatwiej nam jest zauważyć pewne schematy, które w nas nie działają, jak dużo łatwiej jest je przetransformować i zmienić na takie, które nas będą wspierać.
Także zrobimy potężną pracę dla siebie, bo to będzie pięć dni niesamowitej, intensywnej pracy. Także liczymy na Zaangażowanie każdej osoby tutaj, bo o to chodzi. Stawką jest nasze życie i chcemy, żeby to życie było jak najlepsze, także wierzymy, że się na maksa zaangażujecie. My od siebie dajemy wszystko, maksimum sto procent w ten proces i, i liczymy też na Was. A druga rzecz, wychodzimy dalej, wychodzimy poza siebie, wychodzimy poza swoją rodzinę, poza swoje społeczności i pomagamy szerzej, pomagamy dalej.
Dostajemy wiele zapytań też, co dokładnie będzie w trakcie tego wyzwania, więc jeżeli pozwolicie, to pokażemy Wam, omówimy kilka podstawowych punktów, które, którymi zajmiemy się na, na naszym pięciodniowym wyzwaniu, które, można powiedzieć, weźmiemy na warsztat.
Tak, więc każdy dzień to będzie inny temat. W każdym dniu będziemy przepracowywać różne rzeczy, tworzyć właściwe zrozumienie tego, czym jest świat, tego, czym my jesteśmy i aplikować to, nie tylko słuchać, bo to nie chodzi o wykład. Wykład nic wam nie zmieni. To, że słuchacie i siedzicie, nic nie zmienia, ale to, że aplikujecie, więc skupimy się na tym, jak aplikować te rzeczy do swojego dnia, jak aplikować te rzeczy do swojego życia, bo to zmienia, działanie zmienia. Oczywiście wiadomo, że potrzebujemy mieć różne wskazówki, nowe spojrzenie, wykonaną pracę w swoim umyśle, w swojej energii, ale potem, ale to, to jeszcze jest za mało, potem potrzebujemy to wziąć i zastosować w swoim dniu, więc na tym będzie polegać to wyzwanie, że będziecie aplikować, będziecie nieustannie działać, ale bawiąc się z radością, z lekkością, z ogromną przyjemnością. Nie będzie to ciężka praca, będzie tam bardzo, bardzo dużo entuzjazmu i dużo zabawy.
Więc dajcie znać w ogóle, napiszcie ja albo cokolwiek zechcecie, kto chciałby się zakochać ponownie lub na nowo lub w ogóle w swoim życiu. Dajcie znać.
Jeszcze raz, jeszcze raz poczuć ten stan, jeżeli ktoś nigdy nie był zakochany w swoim życiu, na przykład tak jakbyście się zakochali w drugiej osobie, więc do tego stanu możemy nieustannie wracać i właśnie o to chodzi, żeby to przeżywać jeszcze raz na nowo i za każdym razem to doznanie jest jeszcze lepsze, jeszcze bardziej intensywne, jeszcze głębsze. Także dajcie znać koniecznie.
Więc kochani, to co my, czym zajmiemy się w dniu pierwszym, to są przekonania. Zaczniemy od podstaw podstaw, czyli od przekonań. Będziemy bardziej poznawali swoją podświadomość. Pokażemy Wam, jak przestać z nią walczyć, a bardziej wykorzystać jako narzędzie, zaprzyjaźnić się i zacząć z nią współpracować. A także pokażemy Wam bardzo fajne narzędzie, które przynosi dużo szybsze i lepsze efekty niż afirmacje.
Tak, jak już to, jak już to przepracujemy, jak już z tym się oswoimy, idziemy dalej. Nazwaliśmy kolejny dzień jak przestać się martwić i zacząć żyć, czyli jak wyciskać wreszcie wszystko na maksa, tak? Czyli um, zajmiemy się emocjami, bo to one są takim magnesem, narzędziem, paliwem do wszelkich naszych decyzji. E, A wiadomo, że od jakości decyzji zależy efekt, zależy jakość tego, jak nam się układa życie, więc skupimy się na emocjach po to, żeby ten moment decyzji twój był lepszy, łatwiejszy, bardziej skuteczny i przynosił lepsze rezultaty. Jak skupić się na tym właśnie, bo często się mówi, myśl pozytywnie, nie da się myśleć pozytywnie o tak, więc, więc spojrzymy na siebie trochę inaczej, żeby to pozytywne spojrzenie samo mogło w nas pracować, a nie żebyśmy musieli na siłę szukać dobrej strony jakiejś sytuacji, tak? No i, i to, to włączenie tego mechanizmu sprawia, że wszystkie te elementy, które widzimy w tym hologramie, w tej tak zwanej rzeczywistości, zaczynają się dla nas tworzyć na nowo. Często gdzieś tam na pewno słyszycie, wstajesz rano, nowy dzień, możesz budować od początku. Jasne, tylko jak sprawić, żeby to już nie była tylko teoria, że ja wiem, że to jest możliwe, ale żeby to zaczęło się dziać, więc to będzie dzień drugi.
W dniu trzecim odwieczne pytanie, czy wszechświat mnie kocha, czy testuje? Więc pokażemy Wam trochę od innej strony jeszcze tak zwane prawo przekonania, prawo przyciągania, prawo założenia. Pokażemy najczęstsze błędy, jakie ludzie popełniają w związku z tym, na czym warto się koncentrować, na czym niełatwo. Poza tym pamiętajcie, żyjemy w bardzo szybko zmieniającej się tak zwanej rzeczywistości i niektóre stare programy, stare schematy przestają już działać. Albo jeżeli działają, to nie są już tak, nie, nie są tak efektywne. To pamiętajcie, trochę jakbyśmy dalej używali Windowsa na przykład dziewięćdziesiąt pięć w momencie, kiedy nasze komputery są kilkaset lub kilka tysięcy razy szybsze niż te kilkanaście lat temu jeszcze, więc warto dostosowywać odpowiednie narzędzia do odpowiednich czasów i do odpowiednich możliwości, jakie nam daje ten tak zwany system i ta nasza rzeczywistość. I to będziemy właśnie Wam pokazywali, jak teraz sobie z tym radzić i jak wykorzystywać tę, tą dynamiczny, ten dynamicznie zmieniający się świat, tą podnoszącą się energię, tą podnoszącą się wibrację Ziemi, to, co się dzieje na Słońcu, pewnie też obserwujecie te liczne wybuchy na Słońcu, te fale energii, które docierają do Ziemi. Wszystko jest tutaj dla nas i wszystko można wykorzystać w zupełnie nowy, z naszego punktu widzenia, najłatwiejszy i najlepszy sposób.
Tak, więc przyjrzymy się temu wszechświatowi, jak z tym współpracować, a potem y, zwrócimy uwagę na te nasze reakcje, tak? Bo to właśnie te reakcje, decyzje decydują o tym, co się pojawi na mojej drodze. Y, więc stworzymy sobie nowy obraz, nowy obraz siebie, nowy obraz swoich doświadczeń, y, stworzymy swoją historię na nową. Nie, niektórzy mówią, że nie można zmienić historii. Możesz zmienić historię, dosłownie twój mózg może odtworzyć wszystko za, y, Inaczej, nie odtworzyć, ale będzie mieć inne wspomnienia, będzie mieć wspomnienia, które cię motywują, będzie mieć wspomnienia, które cię nakręcają, które pokazują prawdziwy obraz tego, co się wydarzyło, a nie tylko tę traumę, którą mi się wydawało, że, że mnie dotknęła. Więc to wszystko jest kwestia naszej percepcji i tego, jaki ten obraz wybierzemy. Do tego są narzędzia, do tego są techniki, po to, żeby odkryć prawdę, a nie tworzyć kolejną nakładkę, jakby, która będzie nam zmieniać pamięć czy rzeczywistość. Te wszystkie narzędzia są po to, żeby odkryć prawdę tego, co się dzieje, co się wydarzyło i co to dla mnie naprawdę oznacza.
Nie będziecie musieli niczemu zaprzeczać, nie będziecie musieli udawać, że czegoś nie ma lub się nie wydarzyło. Na pewno słyszeliście koncepcję skoków kwantowych czy przeskakiwania na inne równoległe linie życia. To właśnie jest to. To, jaką, to jakiego gracza wystawiasz do gry, determinuje efekt końcowy, determinuje tą tak zwaną twoją rzeczywistość, więc zmieniając u podstaw to, kim jesteś teraz, zmieniając swoją przeszłość poprzez, poprzez różne sposoby na to, poprzez inne patrzenie na historie, które się już wydarzyły, można powiedzieć, przeskakujesz na takie linie życia, gdzie ta twoja historia już cię nie dotyczy, bo te rzeczy na tej linii życia nigdy wcześniej się nie wydarzyły. Więc będziemy wam pokazywali, jak to robić, jak zmieniać swoją świadomość, jak pokazywać yy, i przyjrzeć się swojemu poziomowi świadomości, co w konsekwencji doprowadzi do zrozumienia, jak tworzyć się na duże pieniądze, na miłość, na zdrowie i na wszystko to, czego w momencie pragniecie.
Mhm. Mhm. No i ostatniego dnia skupimy się na formule sukcesu, czyli co i jak robić, żeby, żeby osiągnąć to, czego potrzebujemy. Ma to znaczenie, w jakiej kolejności robimy rzeczy. Często jest tak, że trochę na pałę, tak? Trochę afirmuję, trochę medytuję, trochę biegam, trochę coś tam i to dalej nie działa. Staram się i to dalej nie działa. Ma znaczenie kolejność, jaką wykonuję rzeczy w swoim życiu, za co się zabieram w swoim życiu, tak jak z numerem telefonu. Spotykamy fajną dziewczynę albo fajnego chłopaka na mieście i dostajemy numer telefonu od niego czy od niej i się pomylili. W ciągu cyfry było sześć siedem, a oni nam podali siedem sześć. Dodzwonimy się do niej, do tej osoby? Nie, nie wykonamy telefonu, nie połączymy się, nie nawiążemy relacji.
No to tylko jeden numer z dziewięciu.
I tak samo, a to tylko jedna mała pomyłeczka, więc kolejność ma znaczenie, bo jedna rzecz wpływa na, na wszelkie inne efekty, które się zadziewają naraz. Ja nie chcę mówić tutaj o ciągu przyczynowo-skutkowym, bo wyjdziemy poza to, wyjdziemy poza to, ale ma znaczenie, co kiedy dla siebie robimy i w jaki sposób i jakie narzędzia stosujemy, więc o tym będziemy mówić w dniu piątym jako takie podsumowanie tego wszystkiego, czego się nauczymy w poprzednich dniach.
To jeszcze jest inaczej. Kochani, mamy też możliwość wejścia na poziom wyżej, gdzie możecie dołączyć w każdy dzień do dodatkowych sesji Q and A z Magdą i ze mną na Zoomie. Te sesje będą się odbywały godzinę wcześniej, czyli będą startowały o godzinie dziewiętnastej. To jest taka, powiedzmy, opcja dla tych osób, które chcą więcej, którą chcą, które chcą jeszcze szybszej zmiany.
Które chcą z nami porozmawiać, które chcą dostać konkretną pytanie, konkretną odpowiedź na swoje pytanie dostosowane do swojej sytuacji. Więc po to są te spotkania, żeby dać Wam pewność, że robicie właściwie to, za co się zabieracie, żeby móc odpowiedzieć na Wasze personalne tutaj indywidualne kwestie i, i żeby powiedzieć więcej, trochę więcej niż mówimy w takim oficjalnym programie.
Indywidualne py- pytanie.
Więc to, o czym mówiłeś, te, te pięć dni, które opisaliśmy, na które Was serdecznie zapraszamy, to jest, to jest wyzwanie, szkolenie, które będziemy codziennie przeprowadzać o godzinie dwudziestej w grupie na Facebooku. Zapraszamy serdecznie. I przed tą godziną dwudziestą, czyli o dziewiętnastej, dla tych osób, które chcą więcej, które chcą zrozumieć więcej, które, które lubią, lubią oszczędzać swój czas, które lubią mieć gdzieś tam więcej informacji, to spotykamy się z tą grupą na sesji Q and A. I teraz tak, to całe wydarzenie jest biletowane. Jak wspomnieliśmy, bilety, cały przychód, cały przychód, nie dochód, tylko przychód, jest przekazany, będzie przekazany na organizację charytatywną. My lubimy spoglądać mniej więcej na to tak, że prowadzimy to wydarzenie za darmo dla Was, ale to, o co prosimy, to podzielenie się, pomo- pomoc komuś, to tego bardzo, bardzo potrzebuje. Więc to chcemy, żeby to szkolenie było prezentem dla Was za to, że chcecie się dzielić, za to, że mm, rozumiecie, że Wasza pomoc ma znaczenie i że ona czyni bardzo dużo dobrego w świecie. To, co jeszcze, tworząc to wyzwanie, się zastanawialiśmy i, i chcieliśmy w taki sposób to Wam pokazać też. Osoby, które się dzielą tym, co dzisiaj mają, mają lepsze efekty, kiedy zaczynają się rozwijać. Więc to, że ten bilet um, opłacacie i my przekazujemy go dalej do organizacji charytatywnej, też będzie miało wpływ. Też ma wpływ. Kiedy się dzielimy, bo czasami tak jest, mówię, nie mam pieniędzy, nie mam czasu, nie mam ochoty, ale robię tutaj coś o wiele więcej niż tylko dla siebie.
To, że się dzielimy, sprawia, że nasze życie nabiera więcej znaczenia. Sprawia, że nasz rozwój dzieje się jeszcze szybciej. Więc chcieliśmy na to wyzwanie, w tym wyzwaniu zastosować takie narzędzia, o których wiemy, że zawsze działają i dzielenie się jest jedną z, jednym z nich. Ono sprawi, że pójdziesz krok dalej, będziesz szybciej się rozwijać. Dlatego zastosowaliśmy tutaj takie, takie podejście, że przy niewielkim nakładzie, oczywiście jak ktoś chce, to może dużo więcej wpłacić, ale przy niewielkim nakładzie dostajesz za darmo szkolenie po to, żeby jeszcze bardziej zaangażować Twój umysł do pracy i do zmiany.
Potężne szkolenie, potężne wyzwanie, które wierzymy i wiemy, że może zmienić całkowicie to, jak będzie wyglądał dwa tysiące dwudziesty czwarty rok dla Ciebie.
Potężne szkolenie. Mhm.
To, co wchodzi w ogóle w samo wyzwanie, to przede wszystkim jest workbook. Pięć dni wypełnione wiedzą, niesamowitą energią i niesamowitymi ludźmi. Dajcie znać jeszcze, kto jest razem z nami. Niech wszyscy Was zobaczą. Będzie dużo praktyki i w wersji Pro będzie, wersja Pro? Tak, wersja Pro będzie dodatk-, pięć dodatkowych sesji Q and A.
Kochanie, a czy to jest aktualna strona? Bo ona wyglądała troszeczkę inaczej, tam było więcej informacji. To, co, to, co, o czym chciałam przede wszystkim powiedzieć, to ten materiał, którym się tutaj z Wami dzielimy, to jest część materiału warsztatowego, który robimy za zamkniętymi drzwiami.
O, faktycznie.
Wartość tego szkolenia to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. I dzisiaj za niewielką cegiełkę w kwocie czterdzieści siedem złotych lub sto dziewięćdziesiąt siedem złotych możecie dostać cały ten materiał, pracować w niesamowitej grupie świadomych osób, tworząc energię, czyniąc jeszcze więcej dobra dla świata, a to dzielenie się naprawdę przyspiesza jeszcze bardziej wasz rozwój, więc to jest naszym, naszą taką trochę taką małą taktyką, żeby pchnąć Was jeszcze dalej i jeszcze bardziej, <laughs> tak, do tej zmiany. Także, mm, także możecie to wykorzystać dla siebie, bardzo serdecznie Was zapraszamy, do tego będzie dużo zabawy, zawsze jest, będzie dużo energii, wiemy, że będą się działy spektakularne rzeczy, znowu buty pospadają i, i czapki z głów, ale o to chodzi, o to chodzi, żeby robić coś na maksa, z pełnym zaangażowaniem, z ogromną zabawą, z ogromną radością i mieć przy tym jak największe zmiany. Ja zawsze mówię, albo wszystko, albo nic, bo tak jest często, tak? Biednemu zawsze wiatr w oczy wieje, a bogatemu i byk się ocieli. I my, kochani, jesteśmy tymi, którzy, którym <laughs> byk się ociela, więc na tym ma polegać to wyzwanie. Na maksa zaangażowanie. Dajcie znać, kto decyduje się na maksymalne zaangażowanie, na y, maksymalne działanie, na wzięcie udziału y, w każdym dniu, albo czasami, jeżeli nie, nie możecie dołączyć, to będziecie mieć dostęp do nagrań przez dwa, przez, do kolejnego dnia, do rozpoczęcia kolejnej lekcji, także możecie sobie to odtworzyć, żeby dogonić grupę, żeby, żeby dowiedzieć się, jakie były zadania i je zrobić, tak? I jeszcze tak, te zadania to nie jest coś dodatkowego po, poza waszymi obowiązkami w ciągu dnia. Te zadania będą włączone, tak? Czyli y, nie będziecie potrzebować gener- tworzyć dodatkowego czasu na zadania. One będą częścią waszego normalnego dnia. Po prostu będziecie robić rzeczy inaczej. Inaczej. I o to, i o to tutaj chodzi. Także dajcie znać, kto się angażuje. Jeszcze raz chcę zobaczyć, łapki do góry. Piszcie ja w komentarzu. No i lecimy, bo o to, o to chodzi, tak? Chcemy was rozkręcić i pchnąć <laughs> mocno w ten nowy rok, zwłaszcza w tym czasie, kiedy jest taki okres postanowień noworocznych, celów i tak dalej. No niby fajnie, fajnie, ale to tak za dużo tego jest, za dużo się dzieje i mamy chaos energetyczny, chaos informacyjny i łatwo się w tym pogubić. Trzeba wejść na swój tor i wyznaczyć swój kierunek. Każdy z was to potrzebuje zrobić.
Powiem Wam tak między nami, z mojego punktu widzenia, że szaleństwem jest w takim roku jak ten, który nadchodzi, z tak dużą ilością zmian, tak z dużą ilością energii, która tutaj schodzi, nie wykorzystać tego potencjału i nie załapać się na tą falę wznoszącą, bo większość osób, które zacznie rozwijać się świadomie, które zacznie świadomie wybierać, dokonywać świadomych wyborów, najlepszych wyborów dla nich samych, często odważnych wyborów, zostanie przez tą falę daleko poniesionych i to jest wtedy ten taki bezwysiłkowy rozwój, kiedy fala nas niesie, my jedynie korygujemy, balansujemy na tej fali i utrzymujemy się.
Mm. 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 Mm.
Z mojej perspektywy ten właśnie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty taki będzie, więc gratulacje dla wszystkich tych, którzy już dołączyli. My się nie możemy doczekać, będzie się działo, będzie się działo, będzie wyjątkowo, jak zawsze.
Tak. A dzisiaj chcę Wam życzyć spokojnego wieczoru. Jeżeli ktoś nie jest jeszcze na wyzwaniu, ale się zastanawia, tak sobie myśli dołączyć czy nie dołączyć, dołączyć. To mówię z absolutnym przekonaniem, bo wiem, co tam się wydarzy. I wydarzy się bardzo, bardzo dużo do-, dobrego i dla Ciebie jako jednostki, i dla Twojej rodziny, i dla całego świata, bo pójdziemy dalej, tak? Zrobimy większy impact.
Dajcie znać w ogóle, czy warto, bo myślę, że większość osób już wie, wie jak to będzie wyglądało, wie, wie, wie jak to wszystko się zakończy.
<laughs>
Dajcie znać tym, którzy się jeszcze zastanawiają, czy warto, tak jak mówimy, inwestycja jest symboliczna i dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, ona nie trafia do naszych kieszeni, tylko będzie przekazana na wybrany wspólnie cel charytatywny, więc my jesteśmy z tego tytułu niesamowicie szczęśliwi, że tak dużo już jest was, że tak dużo będziemy mogli przekazać i na pewno te osoby też to docenią, które otrzymają. Dostaliśmy telefon kilka miesięcy temu od organizacji, do której przelaliśmy osiemdziesiąt tysięcy w zeszłym roku po takim wyzwaniu, szukali nas długo, bo nie mogli nas znaleźć. Bo my,
<laughs> Się nawet nie podpisaliśmy <laughs> za bardzo.
my szukali po, oczywiście podanych z przelewu, ale tam nie było żadnego numeru telefonu na naszej stronie, bo nie mamy strony internetowej, na ten moment nie mieliśmy jeszcze, więc kilka miesięcy zajęło im znalezienie nas, ale chcieli podziękować, bo my też my po prostu przelaliśmy, wybraliśmy wspólnie daną organizację, przelaliśmy pieniądze i temat zamknęliśmy, nie, nie oczekiwaliśmy żadnych telefonów, żadnych listów z gratulacjami i tak dalej, i tak dalej, ale fajnie było otrzymać taki telefon po kilku miesiącach.
Tak. Mm. Zwłaszcza, że usłyszeliśmy, że te pieniądze były niespodziewane i bardzo potrzebne.
Dokładnie, jak usłyszeliśmy ile, jaką wartość one, to akurat w tym ostatnim razem pomagaliśmy fundacji, która pomaga dzieciom dotkniętym przez przemoc fizyczną, przez, przez przemoc psychiczną, przez przemoc seksualną i jak usłyszeliśmy, jak dzięki waszej pomocy zmieniło się życie tych osób, jak bardzo te pieniądze, jednak osiemdziesiąt tysięcy złotych zostało przy, wy, u, dobrze, tak, co do złotówki, więc stwierdziliśmy, że musimy coś takiego powtórzyć i zrobić to po prostu jeszcze lepiej i tak też w tym roku będzie.
Mm. Dobrze zaalokowane, <laughs> dobrze zainwestowane, tak. Tak, i jeszcze, jeszcze jedna rzecz, kochani, bo wiemy, co się będzie działo na tym wyzwaniu i wiemy, znaczy nie wiemy, bo nie jesteśmy w stanie tego określić i umysłem wymyślić, ale spodziewamy się, że jeżeli chociaż powtórzą się efekty z zeszłego roku, to, to będzie ważny czas dla, dla każdego uczestnika. Więc jeżeli chcesz, żeby osoba bliska tobie miała taką szansę, taką możliwość doświadczyć tego, też zmienić coś w swoim życiu, zrozumieć pewne rzeczy lepiej w swoim życiu, to daj jej znać o tym wyzwaniu. Cudownie jest mieć wokół siebie rodzinę i przyjaciół, którzy zaczynają też mieć takie spojrzenie na świat jak ty. Ja to widzę w swoim życiu, kiedy przez, przez kilkanaście lat gdzieś tam osoby z mojej rodziny nie interesowały się takimi tematami i wiecie, trudno jest wtedy tak w domu, nie? Na przykład pogadać sobie o czymś, ale dzisiaj już każdy jest tym zainteresowany i dla każdego to jest normalne, że chodzą na warsztaty, że się, yy, że się rozwijają, że się interesują takimi rzeczami. Wystarczy tylko podpowiedzieć, zachęcić, zaprosić, niech oni sami podejmą decyzję, ale warto, warto, bo po prostu każdemu wtedy żyje się lepiej.
Wszystkiego pięknego.
Do zobaczenia, pa!
Do zobaczenia. Cześć.